Z ogromną przyjemnością przyjęliśmy propozycję wojewody małopolskiego pana Łukasza Kmity, aby w tak wyjątkowym miejscu, jakim jest Zakopane, zorganizować plenerowy punkt szczepień w ramach akcji Szczepimy aż od Giewontu po Pustynię Błędowską. Tutaj na najbardziej popularnej ulicy właściwie w całej Polsce, czyli na Krupówkach, zostały uruchomione dwa zespoły medyków, które przez 2 dni mają 2000 szczepionek.
W tej chwili szczepimy szczepionką Johnson & Johnson. Jest to jednorazowa szczepionka, czyli jedno ukłucie. Myślę, że jest to duże udogodnienie, ponieważ nie ma drugiego szczepienia. Nie oczekujemy tego czasu znowu na uzyskanie tego, na uzyskanie już zabezpieczenia przeciwko koronawirusowi.
To jest wspólne przedsięwzięcie miasta Zakopane i powiatu tatrzańskiego. Miasto Zakopane tutaj przygotowało na ulicy Miejskiej sprawy logistyczne, natomiast Szpital Powiatowy imienia Tytusa Chałubińskiego razem z specjalistycznym Szpitalem Chorób Płuc Odrodzenie, bo nasz powiat jest jedyny w Małopolsce, który prowadzi dwa szpitale, zapewnił personel kwalifikowany pod szefostwem pana doktora Jerzego Toczka, który te szczepienia profesjonalnie przeprowadza wywiady, przygotowuje szczepionek, a później wydaje stosowne certyfikaty.
Każdy pacjent zaszczepiony na Krupówkach równocześnie będzie od razu otrzymywał po szczepieniu certyfikat unijny. Jest to też duży plus. Wszystko jest zorganizowane zgodnie z zasadami sztuki. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób skorzysta z możliwości zaszczepienia, tak by później nieść tą dobrą nowinę w świat.
No cóż, próbujemy się zaszczepić, żeby potem na wakacje gdzieś ewentualnie jechać, żebyśmy mieli jednak tą przepustkę. I ewentualnie, żeby nas gdzieś może przyjęli do pracy, tak inaczej powiedzieć. Nie wiem. A ty?
Mi z kolei po prostu zależy na swoim zdrowiu i na zdrowiu swoich bliskich.
Dzisiejsza akcja szczepień, ja z niej nie skorzystam, ponieważ zaszczepiłam się już w marcu jako nauczyciel w ramach szczepienia dla nauczycieli. Uważam, że to jest moja powinność, żebyśmy mogli wyjść z nauczania zdalnego i żebyśmy od września znowu nie byli zamknięci w domach. Uważam, że powinniśmy się szczepić, żebyśmy mogli wrócić do normalności.
Jak zapewniają służby pana wojewody, tego typu akcje będzie można powtarzać przy okazji innych wydarzeń organizowanych w naszym mieście. Także tę propozycję przyjmujemy i z ogromną przyjemnością będziemy realizować to zadanie ponownie.